Psy i koty nie są nosicielami i nie zarażają, ale osoby zainteresowane i odpowiedzialne za los czworonogów muszą już na siebie uważać. Będąc na wolontariacie można się zarazić, jest to jednak skupisko ludzi i stąd decyzja, by schronisko dla zwierząt w Ostródzie również zostało zamknięte. W związku z pojawieniem się na terytorium naszego kraju koronawirusa i wprowadzanymi w związku z tym ograniczeniami, obiekt dla odwiedzających nie jest czynny aż do odwołania.
My schronisko musieliśmy zamknąć ze względu na to, że w naszym schronisku spotyka się bardzo dużo młodzieży na wolontariacie i żeby uniknąć faktycznie tych skupisk ludzkich, no profilaktycznie zamknęliśmy schronisko, no czym oczywiście ubolewamy, natomiast no, takie są podstawowe zasady zalecane i my też się do nich musimy stosować.
Na fanpage'u schroniska czytamy następujący komunikat. Zakaz dotyczy wizyt w celu wyprowadzania psów, odwiedzin u kotów. Osoby, które chcą odwiedzić schronisko w celu adopcyjnym, mogą to zrobić po wcześniejszym kontakcie telefonicznym pod numerem 505 438 301. Osoby, które chcą przywieźć dary, również mogą je przywieźć po wcześniejszym kontakcie telefonicznym, ewentualnie zostawić pod bramą. Stosujmy się do zaleceń, uważajmy na siebie. Wówczas mamy szansę szybciej wrócić do swoich codziennych zadań, ale też nie panikujmy aż nadto, drodzy właściciele psów.
Cieszmy się, że mamy psy i koty, bo po pierwsze mamy teraz więcej czasu, mamy co z nim zrobić, czyli idźmy na ten spacer. Świeże powietrze bardzo, bardzo pomaga, uodparnia nasz organizm, więc nie rezygnujmy z tych spacerów. Oczywiście unikajmy skupisk ludzkich. W tej chwili nawet patrząc na nasze miasto jest naprawdę praktycznie w każdym miejscu jest możliwość wyprowadzenia zwierzaka, a przede wszystkim cieszmy się, że mamy te zwierzęta, bo dzięki nim tak naprawdę mamy dużo większą odporność i dużo łatwiej nam będzie uporać się nawet z jakimiś tam infekcjami lub czymkolwiek innym, co nas dopadnie, kolokwialnie mówiąc.
Pies powinien być wyprowadzany przynajmniej 3 razy dziennie. Problem pojawia się w przypadku osób, które muszą przebywać na kwarantannie. Wówczas zwierzę powinien zabrać na spacer ktoś z rodziny, sąsiadów lub znajomych. Bo pies, nawet jeżeli w mieszkaniu są osoby z koronawirusem, nie zaraża. Należy pamiętać, aby przy przekazywaniu czworonoga unikać bezpośredniego kontaktu z drugim człowiekiem. W skrajnych przypadkach to gmina ma obowiązek, aby w czasie kwarantanny tym psem się zaopiekować.